Patriotyzm. Czym dla mnie jest?
Patriotyzm, jak samo określenie wskazuje, jest umiłowaniem ojczyzny, zatem tego, co stanowią groby ojców, wspólna tradycja, wspólna historia i wreszcie wspólny kod kulturowy. Patriotą można być i należy być na wiele sposobów. Bronić tego wspólnego dobra wtedy, kiedy jest zagrożone, ale budować również jego pomyślność i siłę ekonomiczną, polityczną i również militarną, wtedy, kiedy nie ma bezpośredniego zagrożenia. Chcieć czerpać z tradycji ojców kultury narodowej i odważnie i świadomie promować ją również wśród innych narodów. Zatem patriotą można i należy być w wielu wymiarach, w zależności od własnych talentów i tego, jakie mamy czasy. Wszystkie narody, które budzą szacunek i które podziwiamy, są stworzone przez takie właśnie postawy. I Polacy również powinni chcieć być dumni ze swojego dorobku, powinni chcieć ciężką pracą wzmacniać siłę ekonomiczną i w konsekwencji polityczną dzisiejszej Polski i powinni nieść dorobek kulturalny, intelektualny i materialny swoich przodków w świat, pokazując, że byliśmy i jesteśmy narodem z tysiącletnią tradycją.
Patriotyzm. Czym dla mnie jest?